No, skończył mi się nie wiem czemu filmik po tym cięciu, ale kończymy go. No dobra, działaj. Hakerski ruch. <coughs> O Jezu, coś mi w gardle utkwiło. A w ogóle, czy wy byście chcieli, żebym jakieś na przykład gry bądź aplikacje polecał, które ja sam tam mam? Bo jeżeli tak, to mówcie, tam piszcie w komentarzu. To wtedy będę polecał i najwyżej wy będziecie mogli pobrać. Więc pamiętajcie, żeby napisać. I znowu Poco strzelił. No. Tom tu Sandy w kapciach Spike'a. Kończymy odcinek. Do zobaczenia następnym razem i cześć!